I w tej obojętności znajdujesz swoją siłę, ponieważ niespodziewane już cię nie zaskakuje. Spodziewasz się go i przyjmujesz je z stanowczością. Akceptacja tej prawdy uczy cię także pokory. Przypomina ci, że nie jesteś centrum wszechświata, że wszystko, co masz, może zniknąć jutro, że życie nic ci nie jest winne. I choć może to brzmieć surowo, czyni cię lżejszym. Uwalnia cię od wymagania od świata czegoś, czego nigdy ci nie obiecał. Przestajesz nalegać na kontrolę i zaczynasz koncentrować się na panowaniu nad sobą. Od tego momentu rodzi się cicha transformacja. Przestajesz szukać gwarancji, szukasz przygotowania. Przestajesz prosić o pewność, prosisz o jasność umysłu. Przestajesz próbować kontrolować innych, kontrolujesz swój charakter. I dzieje się coś dziwnego. Gdy przestajesz gonić za zewnętrzną kontrolą, twoja obecność staje się bardziej stanowcza, bardziej stabilna, bardziej szanowana. Ludzie zauważają w tobie rzadki spokój. Spokój kogoś, kto nie potrzebuje, aby świat dostosował się do jego woli, by pozostać całością. Zaakceptowanie, że prawie niczego nie kontrolujesz, nie czyni cię słabym. Czyni cię realistycznym, jasnym umysłowo i paradoksalnie potężniejszym. Ponieważ podczas gdy inni marnują energię, walcząc z tym, co nieuniknione, ty inwestujesz ją w jedyne rzeczy, które zawsze będą w twoich rękach. Twój umysł, twoje zachowanie i twoją reakcję na życie. A gdy zrozumiesz to dogłębnie, zaczynasz żyć z pewnym rodzajem spokojnej determinacji. Nie stajesz się bierny ani obojętny. Stajesz się strategiczny. Wiesz, że nie kontrolujesz rezultatu, ale kontrolujesz przygotowanie. Nie kontrolujesz tego, co mówią inni, ale kontrolujesz swój charakter. Nie kontrolujesz wiatru, ale ustawiasz żagle. I ta prosta różnica oddziela tych, którzy rozpadają się wobec niepewności, od tych, którzy idą naprzód z pewnością, nawet pośród chaosu. To jest korzeń prawdziwego bezpieczeństwa.